Dobry, z tej strony Rudy. Obiecałem filmik, to więc dzisiaj filmik. Miłego oglądania. Dzisiaj bierzemy sobie B M W E trzydzieści sto dwadzieścia pięć H P. Oj, przepraszam, pojechałem złą drogą. Pomyliłem się. Ale tak i tak, widzowie, zostawcie suba ze dzwonkiem i łapeczkę w górę. Bo jak dobijemy sto tysięcy łapek, to nagram jeszcze jedno i subów. Jak do, dobijecie do pięćset. Bo ostatnio miałem trzysta sześćdziesiąt trzy subiki. To dziękuję wam za to, że dobiliście chociaż. Nie miałem. Dzisiaj na koncie mało pieniędzy, ale zaś jutro nagram filmik z... U, uderzyłem. Jutro nagram filmik z tirem. Choć utknąłem troszeczkę. Nie wiadomo, czy ja teraz wyjdę. O, niech to. Może to będzie problem. Może to będzie. Trochę to będzie problem teraz. A teraz nie mam jak go wyciągnąć. Piszcie w propozycjach. Jak coś, to potem, jak tego, to potem dam link, jak się nazywam, potem wyjdę i pokażę, jak się nazywam. No to zaraz wchodzimy do samochodziku. Trzeba wyłączyć ręczny, trzeba włączyć do tyłu i patrzcie, pomału wyjademy zaraz może. Tak myślę. Jak nie wyjademy, to nic. Widać, że daję radę. Jeszcze pójdę tu, pomogę mi.
No to chyba dzisiaj na koniec. A jutro nagram dziesięciominutowy. Dobra. To pa. Jak to, to dajcie już suby. Jutro nagram z tirem i samochodem. Dobra. I jak tego ja dobicie milion, znaczy, no milion subów, to nagram odcinek pójdę po nogach od, od tej paczki do Smardzewa. Umowa? Jak dobijecie milion subów, to, to będzie. To, to do następnego odcinka. Pa, pa.